Historia narodzin Jezusa jest jednym z najtrudniejszych ewangelicznych historii. Historie przedstawione w Ewangelii Łukasza i Ewangelii Mateusza bardzo się od siebie różnią, co jest często wykorzystywane przez ateistów. Uważają oni, że tych historii nie da się zharmonizować, jednak to nie jest prawda, co udowadnia pochodząca z VI wieku naszej ery ormiańska Ewangelia Dzieciństwa. Ta nie tylko bez problemu harmonizuje tę historię, ale jeszcze dodaje wiele innych tradycji. Osobiście polecam ją przeczytać podczas Wigilii. Nawet jeśli jednak te historie, jak wskazuje wielu badaczy, można ze sobą pogodzić, to wciąż pozostaje pytanie, dlaczego tak się różnią. Odpowiedź na to pytanie przyniosły niedawne badania nad starożytnymi biografiami. Dokładny wpływ starożytnych biografii na rzekome sprzeczności w Ewangeliach opisałem w innym filmie. To, co jednak musimy przypomnieć, to fakt, że starożytne biografie inaczej podchodziły do pisania historii. Starożytne podręczniki retoryczne zalecały poszerzać albo skracać historię z najróżniejszych powodów. Sam Plutarch, pierwszowieczny biograf, przeprasza w jednym ze swoich dzieł, że pominie wiele wydarzeń oraz szczegóły. Nie taki był po prostu cel biografii. Jednak to, co biografowie szczególnie znienawidzili, to opisy młodości bohaterów. Biografowie po prostu nie widzieli nic ważnego w tych okresach. Dlatego, jak zauważają badacze, biografowie zazwyczaj po prostu podkreślali rodowód danego bohatera, ale nie było niczym niespotykanym, że od razu zaczynali historię od dorosłego okresu życia, a jeszcze innym razem po prostu wspominano, gdzie kto się urodził. Z tego właśnie powodu łatwiej nam zrozumieć, dlaczego Mateusz i Łukasz poruszyli historię dzieciństwa Jezusa, gdyż obydwoje pisali w pewnym konkretnym celu. Badacze wskazują, że Ewangelia Mateusza była napisana dla Żydów, dlatego w swojej historii dzieciństwa Mateusz zawiera wszystkie proroctwa, które potwierdzają, że Jezus jest Mesjaszem. Przy okazji możemy poruszyć pewien zarzut, który ateiści czynią Mateuszowi, a mianowicie, że jego proroctwa nie są proroctwami. Przykładowo Ozeasz nie mówi wcale o Jezusie, a Izraelu. Jest to jednak kompletne niezrozumienie myśli żydowskiej. Ci bowiem odróżniali cztery rodzaje interpretacji: prosty, pszat, wskazówka, remez, poszukiwanie, midrasz i tajemnica, sod. Interpretacja prosta czytała tekst dosłownie, jednakże interpretacja za pomocą wskazówki robiła to zupełnie inaczej. Cytując Davida Sterna, remez, wskazówka, kiedy jakieś słowo, wyrażenie czy inny element tekstu wskazuje na jakąś prawdę niedostrzeżoną za pomocą pszat. W metodzie tej zakłada się, że Bóg może zwracać nam uwagę na rzeczy, których sami autorzy Biblii nie byli świadomi. Tak więc Mateusz po prostu skorzystał ze standardowej, starożytnej interpretacji pism. Zarzut ateistów nie ma więc żadnych podstaw. Z kolei Łukasz napisał swoją Ewangelię dla pogan, ludzi z marginesu, ubogich czy kobiet. Dlatego w swojej Ewangelii dzieciństwa umieścił informację, że Jezusa odwiedzili pasterze, zaś podczas obrzezania Jezusa rozpoznała go kobieta prorok. Z kolei Symeon przepowiedział, że Jezus będzie zbawieniem dla pogan. Mimo tego Ewangelia Mateusza i Łukasza mają ze sobą kilka kwestii wspólnych, a mianowicie Maria i Józef są zaręczeni albo w związku małżeńskim, jednak jeszcze nie zamieszkali razem. Józef jest z pochodzenia rodu Dawida. Anielska zapowiedź zbliżających się narodzin dziecka. Dziewicze poczęcie Jezusa. Poczęcie przez Ducha Świętego. Anioł powiedział, jakie imię ma nosić Jezus. Anioł oznajmił, że Jezus ma być Zbawicielem. Narodziny dziecka następują po tym, jak rodzice zamieszkali razem. Narodziny były za Heroda Wielkiego. Dziecko zostało wychowane w Nazarecie. Dlatego, jak wskazują badacze, wśród badaczy panuje konsensus, że Mateusz i Łukasz pisali niezależnie od siebie, nie znając pracy drugiego. Zgodność opisu narodzenia sugeruje istnienie tradycji wcześniejszej, starszej niż prace obu ewangelistów. Tradycji, która miałaby większe umocowanie w starożytności, a przez to większą wartość z punktu widzenia historycznego. Co jednak z materiałem, który nie występuje wspólnie u Mateusza i Łukasza? Posiadamy dwa wyjaśnienia. Pierwsza to hipoteza starożytnego midraszu. Cytując, porównuje się Ewangelię Dzieciństwa do midraszu. W regułach tego gatunku literackiego, rozpowszechnionego w egzegezie żydowskiej, leżała swoboda rozbudowania autentycznej tradycji w szersze opowiadanie, którego szczegóły służą objaśnieniu prawdy religijnej. W starożytności uważano też za rzecz normalną opracowanie z dużą swobodą opisów narodzin sławnych ludzi. Dotyczyło to i świeckich, niby życiorysów cesarzy. Legendarne szczegóły i atmosfera cudowności uwypaklać miały niezwykłość bohatera i biografii. Nie wiemy dokładnie, na ile te utarte metody literackie zostały przyjęte przez autorów Ewangelii Dzieciństwa. Możemy wykluczyć tezy skrajne. Nie są Ewangelie w tych partiach ani suchym protokołem, ani tylko pobożną legendą. Sądzić należy, że podstawowe fakty zostały wiernie przedstawione, szczególnie zaś i forma literacka wynikają raczej z owych konwencji. Innymi słowy, Mateusz i Łukasz posiadali prawdziwe źródło, ale rozbudowali je o wątki teologiczne. Jeżeli to prawda, to zarzuty ateistów, że te historie są ze sobą sprzeczne, nie mają żadnej wartości, gdyż taki był cel midraszu. Nie miał on przekazać suchych faktów, a pouczyć o danym bohaterze. Druga koncepcja mówi o tym, że Łukasz i Mateusz korzystali z tego samego materiału, z którego wzięli tylko to, co ich interesowało. Wszystkie jednak te historie są prawdziwe i żadne nie są midraszem. Kiedy przypomnimy sobie, że starożytni biografowie bardzo często pomijali duże, stosunkowo nieistotne okresy życia ich obiektów zainteresowań, nie powinno nas to dziwić. Nie powinniśmy też się dziwić, że inne źródło niż Łukasz mówi nam więcej o tym, co wydarzyło się między spełnieniem przez Marię i Józefa wymagań prawnych w Jerozolimie po narodzeniu Jezusa i ich przesiedleniu do Nazaretu. Według tej koncepcji istniała tradycja, która przedstawiała narodziny Jezusa. Przykładowo załóżmy, że Ewangelia Dzieciństwa Ormiańska byłaby oryginalną historią. Mateusz i Łukasz, gdy się z nią zetknęli, wycięli z niej tylko to, co akurat opowiadało ich historii. Innymi słowy, każda historia przedstawiona w Ewangeliach jest prawdziwa. Za tą teorią przemawia kilka faktów. Mateusz i Łukasz w swoich Ewangeliach Dzieciństwa dokonują kompresji. Przykładowo Mateusz w rozdziale drugim Wersy 13 i 14 zdaje się sugerować, że odejście mędrców, ucieczka Józefa do Egiptu i rozkaz Heroda, aby zabić dzieci, miały miejsce mniej więcej w tym samym czasie. Ale chwilę później dodaje, że rozkaz ten Herod wydał 2 lata po przybyciu mędrców. Istnieje więc dwuletnia luka, podczas której bez problemu mogło dojść do ofiarowania Jezusa w świątyni. Apokryfy również potwierdzają, że Herod wydał rozkaz zabicia Jezusa dopiero 2 lata po jego narodzinach. Podobna rzecz ma miejsce w Ewangelii Łukasza w rozdziale 2, werset od 39 do 41. Wydaje się, że Jezus od razu po ofiarowaniu w świątyni udaje się do Nazaretu. Jak jednak zauważa Craig Blomberg, często się twierdzi, że jedna Ewangelia nie pozostawia miejsca na to, co opowiada druga. Zarzuca się Łukaszowi, że w jego historii nie ma miejsca na ucieczkę Józefa, Marii oraz ich dziecka do Egiptu. Ich pobyt i powrót mógł trwać nawet parę lat. W końcu zaraz po opisie ofiarowania Jezusa w świątyni, która miałaby miejsce między 5 a 6 tygodniami po jego narodzinach, Łukasz mówi: a gdy wykonali wszystko według zakonu pańskiego, wrócili do Galilei, do miasta swego Nazaretu. Ale jak długo po ofiarowaniu świątyni się to stało? Następne dwa wersety Łukasza podsumowują 12 lat, okres czasu znacznie dłuższy niż byśmy się spodziewali, gdyby nie werset 42 określający odstęp. Innymi słowy, między ofiarowaniem Jezusa a przybyciem do Nazaretu może minąć nawet 12 lat, czyli bez problemu możemy umieścić pobyt Jezusa między tymi wydarzeniami. Nawet jeśli jednak nie mieliśmy by tych wewnętrznych dowodów, nie oznaczałoby to, że Mateusz i Łukasz nie użyli kompresji, gdyż wiemy, że starożytni biografowie używali jej bardzo często. Przykładowo Plutarch w biografii Brutusa twierdzi, że ten po zabójstwie Cezara wygłosił dwie przemowy, jedną w Kapitolu, a drugą na forum, wszystkie 15 marca. Ale w biografii Cezara Plutarch twierdzi, że 15 marca Brutus w ogóle nie przemawiał, zaś na forum przemawiał dopiero 16 marca. Plutarch więc zaprzecza sobie, ile było przemówień oraz kiedy się one odbyły. To jednak jest świadoma sprzeczność wynikająca ze stylu literackiego. Podobnie miał czynić Łukasz i Mateusz, jak i wielu innych starożytnych autorów, dla których nie byłoby to nic dziwnego. Ateiści przytaczają jednak szereg innych zarzutów, na które oczywiście odpowiemy. Odpowiedź na pierwsze pytanie jest prosta. Uproszczenie historii. Starożytni biografowie często upraszczali historię, jeżeli tło nie miało znaczenia. Przykładowo Plutarch w jednej ze swoich biografii twierdzi, że Senat przyjął amnestię tylko dzięki Cyceronowi, Antoniuszowi i Plankusowi, ale w innej twierdzi, że Senat po prostu przyjął amnestię i nie opisuje żadnego heroizmu jakiejkolwiek postaci. Podobnie Mateusz po prostu powiedział, że Jezus urodził się w Betlejem i nie tłumaczy dlaczego. Odpowiedź na drugie pytanie też jest prosta. Uproszczenie historii. W jednym ze swoich dzieł Plutarch twierdzi, że przeciwnicy Lukullusa nie zdołali powstrzymać go od odebrania triumfu dzięki Cato, ale w innej biografii twierdzi, że przeciwnikom Lukullusa się to udało, ale dzięki staraniom wpływowych mężów odwrócono tę decyzję. Podobnie Mateusz upraszcza historię i sugeruje, że Józef dopiero teraz osiedli się w Nazarecie, a Łukasz przedstawia cały kontekst, że jednak tam powrócił. Odpowiedź na trzecie pytanie również jest prosta. Józef pierwszy raz dowiedział się, że Herod ma złe zamiary wobec Jezusa gdy dostał rozkaz ucieczki do Egiptu. Wcześniej o tym nie wiedział, więc nie miał powodów obawiać się, aby iść do Jerozolimy. Poza tym jak Herod miałby odgadnąć, że akurat to konkretne dziecko to Mesjasz? Przecież wcześniej nawet nie wiedział, w jakim mieście ma się urodzić. Następne pytanie dotyczące przerażenia mieszkańców znów jest w pełni zrozumiałe. W starożytności Żydzi wierzyli, że Mesjasz będzie wielkim generałem, który zmiażdży wrogów Żydów, a to oznaczało tylko jedno – wojnę. Zapowiedź Mesjasza oznaczała więc nie tylko radość, ale i ból, gdyż wojna w starożytności bywała niezwykle brutalna. Wcześniej Herod toczył walki z Ezechielem, który prawdopodobnie uważał się za Mesjasza. Ostatnie pytanie ma najmniej sensu. Starożytny Izrael za czasów Jezusa był wypełniony prorokami i sektami, które albo przepowiadały Mesjaszy, albo koniec świata. Gdyby Herod reagował na każde takie krzyki, to nie starczyłoby mu ludzi do zabicia. Co innego mędrcy. Jak wskazują badacze, mędrcy prawdopodobnie podróżowali z pokaźną świtą. To była długa podróż, która wymagała zaopatrzenia i pomocy. Prezenty, które przynieśli, na pewno przyciągałyby uwagę złodziei, co zachęciłoby mędrców do skorzystania z ochrony strażników i eskorty wojskowej. Ta dość spora grupa ze wschodu była prawdopodobnie jedną z przyczyn, dla której Herod był zaniepokojony, gdy ci przybyli do Jerozolimy. Na koniec warto porównać opis dzieciństwa cesarza Oktawiana Augusta sporządzony przez Mikołaja z Damaszku oraz Swetoniusza w swoich biografiach. Mikołaj początkowo krótko wzmiankuje, że August posiadał dobre pochodzenie i miał dobrego ojca, ale jego opiekunowie roztrwonili majątek. Swetoniusz z kolei posiada rozbudowany opis pochodzenia Augusta, wychwala jego ojca, ale nie wzmiankuje o złych opiekunach. Swetoniusz mówi nam również dokładnie, gdzie urodził się, wychował za młodu August oraz że dostał przydomek Turyna. Z kolei Mikołaj w ogóle nie przedstawia takich informacji. Ten informuje nas, że w wieku około 10 lat Oktawian był obiektem podziwu Rzymian dzięki doskonałości, choć jeszcze młodziej popisał się przed tłumem swoją mową. Swetoniusz również wspomina o tej mowie. Twierdzi, że była ona podczas pogrzebu jego babki Julii, ale uważa, że wygłosił ją w wieku nie 10, a 12 lat. Następnie Mikołaj opisuje nam, jak August zamieszkał z ojczymem. Zdobył potem wielki szacunek swoich towarzyszy. Jeździł konno, ćwiczył umysł i ciało, aby być gotowym na rządzenie, przez co zdobył olbrzymią sławę. Swetoniusz z kolei w ogóle o tym nie wspomina. Mikołaj informuje nas również, że w wieku 14 lat Oktawian założył togę męską. Następnie obywatele podziwiali, jak dokonuje tego obrządku ze względu na swoją urodę i pochodzenie. Został on wtedy zaliczony w poczet świętego kolegium przy poparciu ludu. Swetoniusz z kolei wspomina jedynie o tym, że przydział męską togę, ale nie zgadza się, że było to w wieku 14, a według niego 16 lat. Jak więc widzimy, Swetoniusz i Mikołaj, choć posiadali wspólne informacje, to często albo sobie przeczyli, albo podawali informacje, których nie posiadał drugi. Niezależnie od tego, czy uznacie, że Ewangelie Dzieciństwa to fakty połączone z midraszem, czy czyste fakty, to warto przeczytać w Wigilię zarówno Ewangelię Mateusza, jak i Łukasza oraz Ewangelię Dzieciństwa Ormiańską.